No siemanko, dzień dobry wieczór Państwu, Michu Michalski z tej strony. Zrobimy sobie airdrop info, do tego polecimy z update'em rynku, zobaczymy, co tutaj się konkretnie dzieje. Polecimy sobie z testnetem na Monad. Będziemy mieć jeden airdrop do odebrania, ciekawostki, nowości, także tradycyjnie nie przeciągając, zapraszam na intro. Dobra, i pierwsze co, to na pewno zaczniemy sobie od DropsTab. DropsTab w ogóle bardzo fajna aplikacja do przeglądania tego, co się właśnie dzieje na rynku. Tak jak widać, total market cap 3,8 tryliona dolarów. Dominacja cały czas stoi w miejscu. Dominacja Bitcoina oczywiście. Fear and Greed Index jest neutralny, tak jak tutaj to pokazuje, 52 punkty. No i tutaj oczywiście możecie zobaczyć sobie wszystkie coiny, które zanotowały największe wzrosty. Zobaczymy sobie te, które zanotowały największe wzrosty w ciągu ostatnich 24 godzin. MemeCore. To jest w ogóle token, którego właściwie nie znam, ale Mantle wydaje mi się, że każdy z Was powinien znać. Fajne tutaj było odreagowanie po tych ostatnich spadkach. Zresztą spadki były generalnie na wszystkich kryptowalutach ostatnio, ze względu na to, że kilka dni temu zaliczyliśmy dość srogą korektę. No i na pewno warto jest tutaj obserwować sobie te tokeny, które odnotowały jak największe wzrosty. Jednak mimo to nie mamy tutaj wzrostów takich dwucyfrowych poza właśnie tym MemeCorem i Mantle. Jednak jeśli chodzi o DropsTab, to musicie wiedzieć, że tutaj macie taką fajną zakładkę New Activities i tutaj macie również zakładkę, która jest poświęcona airdropom. Więc tutaj mamy jakieś nowe ukryte gemy, tutaj mamy tokeny, na których była największa aktywność tradingowa, handlowa, ale jeśli zjedziemy sobie tutaj na dół, to tutaj właśnie mamy takie specjalne activities i niektóre właśnie są powiązane z airdropami. Tutaj na przykład mamy Doda, czyli Doodles, NFT. Mamy tutaj whitelistę, zawsze tutaj jest opisana cała akcja z podłączonym linkiem. Jeśli sobie wejdziecie na ten link, to możecie się zapisać tam na listę, na whitelistę aplikacji właśnie, która jest robiona dla The Doodles. Co jest ciekawe, ta aplikacja jest bardzo podobna do tej aplikacji, którą widziałem w Pengu Clash, więc pewnie jest ona robiona przez Elympics. No Elympics niestety nie popisał się zbyt dobrym listingiem ze względu na to, że cena zdumpowała lekko ponad cenę public sale. Mam nadzieję, że odratują jakoś ten token i póki co czekamy.
Ale mamy tutaj na przykład Potential Airdrop. Tutaj możemy sobie sprawdzić, jakie na przykład projekty mają bardzo dobre finansowanie, typu ten OG Labs, Monad 244 miliony, Polymarket również jest dość dobrze finansowany. O Inku informowałem Was już bardzo dawno, teraz trwa weryfikacja adresów. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, sprawdź tutaj to wideo. No i no naprawdę mamy tutaj po co działać. Czekamy. Wejdźmy sobie na CBBI, czyli Crypto Bull Run Index. Mamy 78 punktów, więc trochę żeśmy tutaj skorekcili z tych ostatnich leveli, gdzie było nawet 81, 83. W tym momencie lekko lagujemy. To jest jeden z takich indykatorów, które no chyba większość z Was powinna znać. Tutaj mam dla Was takie porównanie zeszłych cykli. Chyba jak będę tutaj na tej stronie, to najlepiej to będzie widać. W tym momencie jesteśmy w tym żółtym. I tak jak widać tutaj od halvingu te poprzednie cykle kończyły się mniej więcej za powiedzmy jakieś 2-3 miesiące. I tutaj również możemy zauważyć to, że te cykle nie są do końca tak równe, ponieważ pierwszy cykl zakończył się dużo wcześniej niż ten drugi cykl w 2017 roku, a poprzedni cykl w 2021 gdzieś tam skończył się na ostatnim miejscu, więc nie wiadomo, gdzie konkretnie tutaj cena bitcoina wybije swoje kolejne szczyty, jednak no gdzieś to powinno być w rejonach kolejnych miesięcy. No i teraz właśnie patrząc na dniówkę z Crypto Bubbles, jeśli chodzi o pierwszą setkę, no to na prowadzenie wychodzi tutaj ten Meme Core. Na kolejnym miejscu mamy Mantle Network, tutaj gdzieś Sei i Pulse wychodzą na prowadzenie razem z Optimizmem. No ale tak jak widać, reszta altcoinów odrabia tą stratę, którą mogliśmy zaobserwować w ostatnich dniach. Jeśli chodzi o newsy na krypto, to polecam followować Solid Intel. Tutaj mamy dużo więcej newsów niż jedynie te z krypto i to jest jeden z portali, których używam do publikacji swoich kryptonewsów. Ale na przykład GameSquare tutaj zakupił Ethereum za 10 milionów dolarów. Później 4 godziny temu tutaj mamy akurat Strategy. Strategy skupuje non-stop. Michael Saylor jest po prostu sztosem. W tym momencie trzyma prawie 2,5 miliarda dolarów w Bitcoinie. Tom Lee z Bitmine trzyma prawie 3 miliardy dolarów w Ethereum. Tu są takie nawet nagłówki, że na przykład dolar amerykański stracił 87% swojej mocy nabywczej od 1971. Niestety ze względu na inflację również naszego polskiego dolara to też czeka. Więc tutaj możecie sobie sprawdzać takie najlepsze, bardziej takie soczyste nagłówki. No i ostatnio jednym z hot topiców było to, że Chiny znowu banują bitcoina, ale te Chiny to banują bitcoina już Od 2017 roku i tutaj naprawdę nie było zbyt wielkich zmian. Właściwie to nie ma na te zmiany jakiegokolwiek potwierdzenia, więc moim zdaniem jest to po prostu fake news. Jednak rynek potrafi zareagować nawet na takie fake newsy, które nie są potwierdzone totalnie niczym. Tutaj mamy testnet Nexus, który ma już trzeci sezon. Dopiero wczoraj tutaj sobie zacząłem kopać te punkty, które no, w jakiś sposób będą wynagradzane. Więc wracając do tego Monada, pokazywałem Wam kiedyś MonadScore. Tutaj można kopać sobie punkty, po prostu stawiając takiego noda na naszym komputerze. Po prostu trzeba mieć włączoną tą kartę w przeglądarce. Tak jak widać, moja aktywność ostatnio trochę się tutaj zwiększyła. Dodatkowo macie tutaj taski, na przykład możecie odebrać 4000 tokenów w tym momencie, no ze względu, że to jest chyba czwarty dzień, to dlatego właśnie mogę odebrać sobie ich trochę więcej, bo zwykle jest to 3000. Poza tym dorwałem tutaj taki checker, jeden i mam jeszcze drugi. Tutaj jest kolejny, obydwa to są takie multi-chain checkery. Dorwałem je od naszego Tomka, który nam wcześniej pokazywał również Starknet, teraz trochę się przeniósł na testnety. Również robi tam ciekawe rzeczy, także polecam mu zostawić follow. Link oczywiście znajdziecie w opisie. A jeśli chodzi o aktywność na Monad, to pokazywałem Wam już wcześniej ten Dyson Finance, gdzie tutaj można robić różne rzeczy, można dać tokeny w staking, można właśnie dać jakieś tokeny tutaj na pulę płynności. Tutaj jest to invest. Zablokujmy sobie na przykład taką pulę na 30 dni. Widzę, że mam tu dość sporo USDC. Zablokujmy sobie stówę invest. Zatwierdzamy, potwierdzamy to na naszym Rabby portfelu. Te potwierdzenia no nie wyglądają zbyt legitnie, ale ze względu na to, że to jest testnet i Rabby Wallet tego jeszcze nie zweryfikował, także tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy kolejny Eizen. Tutaj akurat możemy robić takie proste swapy, także tutaj nic konkretnego nie ma jeszcze do zrobienia, jednak jakieś tutaj eventy widzę, że mają się pojawić. Mają mieć również integrację z teksami, także możliwe, że tutaj będzie ciekawie. No i mamy jeszcze tutaj jeden taki Swirl Finance. Tutaj wystarczy się podpisać waszym portfelem. Te tokeny możecie zbierać co 24 godziny. Na te linki wystarczy po prostu je otworzyć w waszej przeglądarce, nie musicie ich konkretnie followować. I tutaj właśnie jest swap. Moment. Zalogujmy się tutaj, podpiszmy tą transakcję. Może za ten swap będzie już to dostępne. Nie, jeszcze nie. Ale może to uda mi się sklejmować, bo nie pamiętam, o której godzinie to claimowałem wczoraj. Prosta taka captcha jest tutaj do zrobienia. O, proszę bardzo. Verify. No niby te tokeny mają zostać wysłane na mój adres bezpośrednio. To możemy zrobić jeszcze ten drugi. Oczywiście tutaj też captcha, czyli ciach, verify. Dobra, mamy to. No i Tak jak widać, zostały te tokeny wysłane na mój portfel. Mamy tutaj również zrzut airdropa cyc, czyli cycków. No, konkretnie chodzi mi o Cycle Network za posiadanie tych Diamond X. Generalnie listing był dzisiaj o godzinie 14 na Binance Alpha, na Bybit, na mexc Global, KuCoin i chyba Gate.io. Ja odebrałem 1500, także tak jak na początku wspominałem, że będę odbierał po prostu połowę. Jednak z tego, co pamiętam, to miało być nam przyznane 6000 tokenów, a nie 3000. I teraz doszukałem się w dokumentacji, że ma być zrobiony kolejny snapshot i kolejne 3000 ma być nam wysłane po 3 miesiącach. Nie wiem, jak cena tego tokena się utrzyma. Był on zlistowany po 0,1 dolara, czyli po jednym centcie. Dlatego właśnie pamiętam, że chciałem odebrać 3000, spuścić je po 0,1 po to, że miałbym odebrać te właśnie 300 dolarów i wtedy by mi zostało 50 dolarów wkładu, które zostawiłem właśnie w tych jajkach. Jednak coś tutaj się zmieniło w trakcie gry, co mi się właściwie nie podoba. Napisałem wiadomość do teamu, cały czas czekam na odpowiedź i będę regularnie informował. Tutaj jeszcze zapisałem się na taką whitelistę od Sub-Zero. Robią oni tutaj Real World Blockchain. No i chciałbym zobaczyć, bo partnerów mają tutaj naprawdę grubych. Także nie wiem, co z tego wyniknie, ale na whitelistę zapisanie jest darmowe, także lepiej się zapisać, niż na niej nie być. A no i tutaj jeszcze informacja z ostatniej chwili. Na OKX Polska będziemy mieć Space'a już w tą środę o godzinie 19 razem z Markiem Porwolem. Będziemy rozmawiać o przyszłości, perspektywie tego rynku i o zagrożeniach, które na nas czekają właśnie na rynku kryptowalut. Także zapraszam serdecznie, a poza tym jest tam dość sporo aktywności, na przykład ostatnio, o czym informowałem w sumie też na swoim Twitterze, dodali tutaj opcję z PayPalem, gdzie za wpłaty z PayPala jest totalnie zero fee. A poza tym kolejna aktywność, która jest również tutaj załączona w linku, możecie otrzymać taką czapeczkę McLarena właśnie od OKX-a. Ja mam dość sporo takich czapek i też chciałbym Wam je rozdać. Od OKX-a mam właściwie to jedną, ale mam tutaj również od Lumia, mam od BitGeta, także już niedługo zrobimy jakieś konkursy. Muszę tylko pojechać do poczty, bo tutaj z odbieraniem paczek to mam trochę problem. Mam nadzieję, że nie będzie tego problemu z wysyłaniem tych paczek. Także oprócz moich własnych czapek kolejne konkursy już w drodze i zapraszam również do korzystania tutaj z zen.com. Jest to super aplikacja nie tylko do transferów krypto, na przykład z giełdy, gdzie mają integrację z wieloma giełdami, ale mają również cashbacki, W tym momencie dodali tutaj fajną opcję. Jest to tak zwany auto buy, więc jeśli brakuje Ci pieniędzy na Twoim balansie, to przez wyznaczone źródło możesz sobie dopłacić do swojego balansu, gdy brakuje Ci tych pieniędzy. Tak jak tutaj napisałem, to jest właśnie funkcja, o której nie wiedziałeś, że ją potrzebujesz. Masz tutaj cashbacki, masz tutaj gwarancje na sprzęty na przykład elektroniczne, które kupujesz, a z moim kodem, uwaga, bo się ostatnio zmienił, czyli Michu Zen, otrzymujesz dodatkowe 150 dni Zen Pro za darmo. Także polecam sobie z tego korzystać. Zen to jest naprawdę spoko aplikacja. Więc drodzy Państwo, tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Poproszę zostawić łapkę dla zasięgu, tradycyjnie jakiś komentarz i siemanko, widzimy się w następnym materiale. Pozdrówki, yo!